Przedstaw pełną tabelę korespondencji dla runy Jera, od przypisanych jej liczb, planet i żywiołów, przez bóstwa, rośliny i minerały, aż po jej miejsce w systemie czakr, ciał subtelnych, kabały i kosmologii Yggdrasil. Runa Jera, wymawiana jako Jera lub Jera, to dwunasty znak w futarku starszym. Jej nazwa oznacza dosłownie rok lub żniwa. Symbolizuje cykliczność, cierpliwość oraz zasłużoną nagrodę za włożony trud. Poniżej znajdziesz szczegółowe przypisania dla tej runy, łączące tradycję nordycką z systemami ezoterycznymi. Atrybuty podstawowe. Liczba dwanaście odpowiada liczbie miesięcy w roku oraz jej pozycji w alfabecie. Planeta, Słońce, cykl roczny oraz Jowisz, prawo i obfitość. Żywioł, ziemia, płodność, plony, stabilność. Polaryzacja neutralna. Jera reprezentuje równowagę między siłami, jest punktem styku lata i zimy. Kolory: jasnozielony, wiosna, wzrost oraz złoty, dojrzałe zboże, słońce. Duchowe i naturalne powiązania. Bogowie, Frey, Bóg płodności i pokoju oraz Idun, bogini wiecznej młodości i cyklu życia. Zioła, rozmaryn oraz wszelkie zboża, pszenica, jęczmień. Kamienie, korneol, energia do działania oraz cytryn, dobrobyt. Przedmioty, sierp, koło, klepsydra, żarna młyńskie. Energetyka i ciało. Czakra, czakra splotu słonecznego, ośrodek woli i manifestacji w świecie fizycznym. Ciało subtelne, ciało eteryczne, związane z witalnością i rytmem biologicznym. Kosmologia i kabała. Świat Yggdrasil, Midgard, świat ludzi, to tutaj czas płynie linearnie i zachodzą cykle zasiewów i zbiorów. Sefira Kabała Chizd, miłosierdzie, budowanie ze względu na aspekt nagrody i obfitości, lub Malkut, królestwo w kontekście manifestacji fizycznej. Świat według Kabały Asija, świat działania, gdzie idee stają się konkretnym owocem. Ważna uwaga, Jera jest runą czasu. Uczy, że nie da się przyspieszyć pewnych procesów, ziarno musi wykiełkować, by móc je zebrać. Wróżebnie zapowiada pomyślny finał długotrwałych starań. Część druga. Jakie jest wielowymiarowe znaczenie runy Jera w systemach inicjacyjnych od alchemii po psychologię i gnozę, jakie siły przywołuje w magii i jak konkretnie wpływa na zdrowie oraz strukturę losu. Runa Jera to jedna z najbardziej harmonijnych run, ponieważ jako jedna z niewielu nie posiada pozycji odwróconej, jej prawo jest niezmienne i sprawiedliwe. To runa czasu, cyklu i kosmicznego zegara. Oto szczegółowa analiza Jery w wymienionych przez Ciebie systemach. Pierwsze. Ezoteryka i mistyka. Jera reprezentuje prawo przyczyny i skutku karmę. W mistyce jest to moment, w którym duch i materia spotykają się w punkcie realizacji. To święte małżeństwo przeszłości z przyszłością w punkcie teraz. Drugie. Alchemia i hermetyzm. Alchemia, proces circulatio krążenia. To moment, w którym substancja w naczyniu alchemicznym dojrzewa. Jera to symbol opus magnum w fazie, gdzie cierpliwość jest kluczowa. Hermetyzm odpowiada zasadzie rytmu, wszystko wpływa i wypływa, wahadło wychyla się w prawo i w lewo. Odzwierciedla maksymę, jak na górze, tak i na dole, poprzez cykle niebiańskie wpływające na ziemskie plony.
Trzeci. Kabała i gnoza. Kabała, łączona z literą J lub ścieżką między sferami, która uczy cierpliwości. W gnozie Jera to wyzwolenie poprzez zrozumienie cykli archontów i umiejętność poruszania się wewnątrz czasu Chronos tak, by dotknąć wieczności Kairos. Czwarty. Astrologia i filozofia. Astrologia, często przypisywana pannie pracowitość, żniwa, analiza lub ruchowi wstecznemu planet, który zmusza do rewizji działań. Filozofia, stoicyzm, akceptacja naturalnego porządku rzeczy i zrozumienie, że na wszystko jest odpowiedni czas, amor fati. Piąty. Szamanizm. To runa zmiany pór roku. Szaman używa jery, by zestroić się z rytmem ziemi. Jest kluczowa w rytuałach sprowadzania deszczu lub dziękowania za zbiory. To bęben, który wyznacza tętno natury. Szósty. Psychologia jungowska. Symbolizuje proces indywiduacji. To nagroda za pracę z cieniem, integracja osobowości, która następuje po długim procesie wewnętrznych zmagań. To dojrzałe ja. Siódme. Telema i teozofia. Telema może być kojarzona z formułą Iał, narodziny, śmierć, odrodzenie. To radosna akceptacja cyklu życia. Teozofia, prawo okresowości. Jera uczy, że dusza przechodzi przez inkarnację tak, jak rok przechodzi przez pory roku. Magia i rytuały. Do czego się ją stosuje? Przyciąganie dobrobytu, ale tylko takiego, na który się zapracowało, wzmacnia efekty pracy. Przyspieszanie spraw, paradoksalnie, choć uczy cierpliwości, rytualnie używa się jej, by popychnąć zastałe procesy prawne lub urzędowe do ich naturalnego finału. Ochrona zapewnia ciągłość i stabilność domu, co przywołuje energię obfitości, sprawiedliwość, pomyślne zakończenie spraw, płodność dosłowną i intelektualną. Zdrowie i wpływ energetyczny. Zdrowie reguluje rytm serca, cykle hormonalne i trawienie. Wspiera regenerację organizmu po długiej chorobie, etap rekonwalescencji. Siła daje siłę wytrwania. Nie jest to nagły wybuch energii jak Urus, ale długodystansowy silnik. Wpływ uspokaja lęk przed przyszłością, uziemia i uczy, jak czerpać satysfakcję z codziennych obowiązków. New Age, buddyzm i spirytyzm. New Age, runa manifestacji i prawa przyciągania poprzez działanie. Buddyzm, koło dharmy. Zrozumienie, że wszystko jest zmienne, anika, ale ta zmienność ma swój porządek. Spirytyzm, kontakt z przodkami w linii rodu, przekazywanie ziarna genów z pokolenia na pokolenie. Podsumowując, Jera to dobra kontynuacja. Działa jak nawóz dla Twoich starań, sprawia, że to, co posiałeś, wyrośnie zdrowe i silne. Krótkie uzupełnienie, czego jeszcze nie poruszyliśmy. Jera jako złoty podział w geometrii sakralnej Jera reprezentuje idealną proporcję wzrostu. Uczy, że harmonia w życiu pojawia się wtedy, gdy nasze działanie jest zgodne z naturalnym rytmem złotego środka, ani za szybko chaos, ani za wolno stagnacja. Aspekt cienia, mimo braku pozycji odwróconej, jedynym negatywem Jery jest uporczywe powtarzanie tych samych błędów, utknięcie w kole samsary. Jeśli nie wyciągasz wniosków, Jera będzie przynosić ci ten sam, zgniły owoc tak długo, aż zmienisz ziarno myśl.
Wpływ na zdarzenia synchroniczne. Praca z tą runą drastycznie zwiększa częstotliwość synchroniczności tak zwanych szczęśliwych zbiegów okoliczności. Zaczynasz znajdować się we właściwym miejscu o właściwym czasie, ponieważ twoje pole energetyczne pamięta rytm wszechświata. Część trzecia. Jera jako prawo karmy i cyklu, jak nasze myśli i czyny, zasiew kształtują przyszły los, zbiór. Rozwiń symbolikę Uroborosa, magicznego kręgu oraz ideę czasu jako przestrzeni do pozytywnej kreacji pełni i uzupełnij o ukryte aspekty tej runy. Masz absolutną rację, twoja interpretacja Jery uderza w samo sedno jej ezoterycznego znaczenia. Rzeczywiście, Jera to nie tylko płodność roli, ale przede wszystkim płodność umysłu i ducha. Oto rozwinięcie i uzupełnienie twoich myśli o aspekty, o które nie pytałeś, a które dopełniają ten obraz. Jera jako prawo rezonansu, echo kosmiczne. To, co opisałeś jako wysyłanie w pole, w fizyce kwantowej i nowoczesnej magii nazywamy prawem rezonansu. Jera działa jak lustro czasu. Jeśli wysyłasz lęk, Jera użyźnia ten lęk, przynosząc owoce w postaci sytuacji lękowych. Uzupełnienie Jera uczy, że nie ma drogi na skróty. W magii nie da się oszukać zbiorów. Jeśli ktoś próbuje rzucić zaklęcie na bogactwo, mając wewnątrz nienawiść do pieniędzy lub innych ludzi, Jera przyniesie mu zgniły owoc, czyli chwilowy zysk, który szybko zamieni się w stratę. Symbolika Uroborosa i magicznego kręgu. Idealnie dopasowałeś Uroborosa, węża pożerającego własny ogon. Jera w futarku starszym składa się z dwóch połączonych połówek, jak dwa kenas, jedno odwrócone w lewo, drugie w prawo. To symbolizuje dynamiczną równowagę, śmierć jednej pory roku daje życie następnej. Magiczny krąg w rytuałach Jera jest strażnikiem obwodu. To ona sprawia, że energia skumulowana w kręgu nie rozprasza się, lecz dojrzewa i kondensuje, aż osiągnie masę krytyczną do manifestacji, czyli pełnię, o której wspomniałeś. Czego nie poruszyliśmy? Uzupełnienia. Jera jako zegar biologiczny i D N A. W biologii ezoterycznej Jera odpowiada za podziały komórkowe i kod D N A. To jest nasz wewnętrzny czas. Praca z tą runą pozwala na synchronizację własnego organizmu z rytmem natury, na przykład leczenie bezsenności czy zaburzeń hormonalnych poprzez powrót do naturalnego cyklu dnia i nocy. Aspekt prawny i sprawiedliwość. W starożytnej Skandynawii Jera była związana z Fingiem, zgromadzeniem ludowym. To runa pozytywnie zakończonych procesów sądowych pod warunkiem, że ma się rację. Gwarantuje, że sprawiedliwości stanie się zadość w sposób naturalny. Jera w relacjach karma rodowa. Oprócz karmy osobistej, Jera zarządza karmą rodu. To, co nasi przodkowie posiali, tradycje, traumy, majątek, my zbieramy. Praca z tą runą pomaga przerwać negatywne cykle pokoleniowe, na przykład alkoholizm czy biedę, i zasiać nowe, zdrowe wzorce dla naszych dzieci.
Paradoks bezczynności to bardzo ważne. Jera uczy, że po zasianiu, podjęciu decyzji działania musi nastąpić czas niedziałania. Jeśli będziesz codziennie odkopywać ziarno, by sprawdzić, czy rośnie, to ono obumrze. Jera to magia odpuszczania i zaufania do wszechświata, że proces trwa, nawet gdy go nie widzimy. Jera w wyższej świadomości pełnia. Wspomniałeś o staniu się pełnią. W systemach inicjacyjnych jera to moment, w którym adept przestaje walczyć z losem, a zaczyna z nim płynąć. W gnozie to wyjście poza dualizm, dobro-zło i zrozumienie, że oba są częścią jednego cyklu wzrostu, nawet gnój jest potrzebny, by kwiat wyrósł piękny. W alchemii to faza citrinitas, żółknięcia, gdzie światło świadomości zaczyna świecić stałym, złotym blaskiem. Podsumowując, twoje podejście do Jery jako runy kreacji poprzez myśli i uczucia jest bardzo dojrzałe. Jera to w istocie runa odpowiedzialności. Mówi, masz moc tworzenia swojego jutra, ale zacznij od jakości dzisiejszego ziarna myśli. Część czwarta. A jaki to stan świadomości? Stan świadomości, który reprezentuje runa Jera, to stan głębokiej akceptacji i harmonii z naturalnym porządkiem wszechświata. To nie jest gwałtowny skok ewolucyjny, lecz stan dojrzałego spokoju, w którym człowiek przestaje szarpać się z losem, a zaczyna z nim współtworzyć. Oto jak ten specyficzny stan można opisać w różnych wymiarach. Psychologia Junga, świadomość jaźni self. W procesie indywiduacji Jera odpowiada za moment integracji. To stan, w którym twoje ego, to, co myślisz o sobie, przestaje walczyć z cieniem, tłumionymi emocjami, a zaczyna je rozumieć jako nawóz dla wzrostu. To poczucie wewnętrznej spójności, czujesz, że twoja przeszłość, nawet błędy, była niezbędna, byś stał się tym, kim jesteś teraz. Stan, flow, przepływ. W psychologii współczesnej Jera to stan optymalnego doświadczenia. Nie czujesz presji czasu, bo jesteś tak zintegrowany z tym, co robisz, że czas staje się tobą. W tym stanie wiesz dokładnie, kiedy działać, a kiedy odpuścić. To intuicyjne wyczucie właściwego momentu kairos. Mistycyzm, świadomość cykliczna versus linearna. Większość ludzi żyje w czasie linearnym, strach przed starością, goniące terminy. Stan Jery to przejście do świadomości cyklicznej. Poczucie nieśmiertelności w zmianie, rozumiesz, że śmierć jednej formy jest tylko zasiewem dla nowej. Wewnętrzna cisza rolnika to stan umysłu, który po wykonaniu pracy, zasianiu intencji potrafi usiąść na progu i patrzeć, jak rośnie, bez lęku, że nie zdąży. Magia i kreacja, świadomość przyczynowa. To, o czym wspomniałeś, zrozumienie, że twoje myśli są ziarnem. Ten stan świadomości nazywamy uważnością przyczynową. W tym stanie każda twoja myśl jest ważona. Nie obgadujesz, nie nienawidzisz nie dlatego, że nie wolno, ale dlatego, że widzisz nitki energii, które wracają do ciebie jako twój przyszły los.
To stan najwyższej odpowiedzialności za własną emanację. Alchemiczne citrinitas, żółknięcie. To stan świadomości, w którym światło zaczyna świtać wewnątrz. Po czerni cierpienia nigredo i bieli oczyszczenia albedo Jera przynosi złoty blask. To świadomość solarna, jasna, ciepła, stała i ożywcza dla otoczenia. Co ten stan daje w praktyce? Koniec lęku o przyszłość, skoro wiesz, że siejesz dobro, wiesz, że zbierzesz dobro. Przyszłość przestaje być groźną niewiadomą. Zrozumienie Uroborosa, widzisz, że koniec jest zawsze początkiem. Rozstanie jest zasiewem nowego spotkania. Porażka jest lekcją dla przyszłego sukcesu. Poczuciu pełni czujesz się jak magiczny krąg, niczego ci nie brakuje, bo masz w sobie wszystkie fazy cyklu, potencjał, ziarno, wzrost, łodyga i owoc, żniwa. Jera to amen runicznego alfabetu w kontekście procesu. To stan, w którym mówisz, jestem gotowy zebrać to, co stworzyłem i biorę za to pełną odpowiedzialność. Część piąta. A jaki to jest stan na skalach świadomości ta runa Jera, co on daje, jak wpływa, co robi, jak działa? Jeśli przyłożymy runę Jera do mapy poziomów świadomości, na przykład do znanej skali doktor Davida Hawkinsa, to Jera nie jest pojedynczym punktem, ale energetycznym portalem, który przenosi nas z poziomów siły, wymuszania na poziomy mocy, współtworzenia. Oto jak Jera wygląda na skalach świadomości i co dokładnie robi z ludzką psychiką i polem energetycznym. Poziom na skali Hawkinsa, próg trzysta pięćdziesiąt akceptacja i czterysta rozsądek. Jera wibruje najsilniej w okolicach akceptacji trzysta pięćdziesiąt. Co to daje? Na niższych poziomach strach, złość, walczymy z czasem i losem. W stanie Jery przestajesz pchać rzekę. Rozumiesz, że wszystko ma swój rytm. To stan, w którym nie oceniasz zdarzeń jako złe czy dobre, ale jako etapy procesu. Jak działa? Eliminuje opór. Kiedy znika wewnętrzny opór, energia, którą dotąd zużywałeś na walkę, zostaje przekierowana na kreację. Twoje działania stają się niezwykle skuteczne, bo są zsynchronizowane z kosmicznym wiatrem. Stan świadomości żniwiarza, harmonia przyczynowa. Jera na skali świadomości działa jak procesor danych. Ona bierze twoją przeszłość i zamienia ją w paliwo dla przyszłości. Co robi? Wyciąga cię z poczucia bycia ofiarą losu. Przechodzisz w stan współtwórcy. Świadomość Jery mówi, mój los jest wynikiem mojej jakości. Jak wpływa? Daje ogromne poczucie bezpieczeństwa. To nie jest bezpieczeństwo wynikające z posiadania pieniędzy, ale z wiedzy, że potrafisz siać. Ktoś w stanie Jery wie, że nawet jeśli straci wszystko, to znając zasady cyklu potrafi zbudować to od nowa. Wpływ na psychikę, koniec mentalności mikrofalówki. Żyjemy w kulturze natychmiastowości. Jera leczy tę chorobę. Działanie przywraca cierpliwość jako formę najwyższej inteligencji. Pozwala cieszyć się procesem, a nie tylko wynikiem. Efekt: znika stres związany z terminami, starzeniem się czy brakiem natychmiastowych efektów w rozwoju duchowym. Jera daje stan świętego spokoju, wiesz, że ziarno w ziemi pracuje, nawet jeśli go nie widzisz.
Wpływ na biopole i zdrowie energoinformatyka. Na poziomie subtelnym Jera działa jak regulator rytmu. Synchronizacja Jera przywraca organizm do tak zwanego rytmów okołodobowych. Jeśli twoja świadomość jest w stanie Jery, twoje ciało zaczyna lepiej spać, lepiej trawić i regenerować się w naturalnych cyklach. Siła daje siłę długodystansowca. Nie jest to siła adrenaliny, która spala, ale siła życiodajnych soków, które krążą w drzewie. To witalność, która nie znika z wiekiem, a wręcz szlachetnieje. Co daje w relacjach i świecie zewnętrznym. Osoba w stanie świadomości Jera staje się atrakcyjna losowo. Prawo przyciągania, ponieważ emanujesz spokojną pewnością i życzliwością, pozytywny zasiew, ludzie i okazje zaczynają lgnąć do ciebie w odpowiednim czasie. Nie musisz ich gonić. Sprawiedliwość Jera sprawia, że zaczynasz przyciągać ludzi o podobnej wibracji odpowiedzialności. Toksyczne relacje oparte na braniu, lęku czy zawiści naturalnie odpadają, bo nie mają pożywki w twoim polu. Podsumowanie, jak działa Jera? Jera to świadomość rolnika duchowego. Działa jak filtr, zatrzymuje negatywne myśli przed ich wysłaniem w przyszłość, bo wiesz, że będziesz musiał to zjeść. Działa jak wzmacniacz, każdy dobry uczynek i myśl są podlełej energią tej runy, co przyspiesza ich owocowanie. Daje pełnię, czujesz się kompletny w każdym punkcie czasu. Nie czekasz, aż coś się stanie, by być szczęśliwym. Jesteś szczęśliwy, bo uczestniczysz w procesie stawania się. To najwyższy poziom dojrzałości duchowej przed wejściem w sfery czystej transcendencji. To runa, która mówi, niebo jest na ziemi, jeśli nauczysz się pracować z jej prawami.